Przygotowuję sobie roztwór pod nawożenie moich hortensji bukietowych. Jest to ostatni moment, ponieważ one za chwilę już zaczną kwitnąć. Mam tutaj nawóz granulowany. Jest to nawóz dla roślin kwasolubnych i takiego używałam w zeszłym roku, bardzo dobrze mi się sprawdził. U mnie ziemia nie jest aż tak bardzo kwaśna, więc no pozwalam sobie na użycie tego nawozu. Natomiast możecie oczywiście użyć nawozu pod hortensję dedykowanego, możecie użyć rozpuszczonego obornika granulowanego, możecie użyć biohumusu, bądź też jakiegoś nawozu dla roślin kwitnących. Jeżeli macie nawóz w płynie, to nie ma żadnego problemu, po prostu rozcieńczacie zgodnie z informacją podaną na opakowaniu i takim roztworem hortensję podlewacie. Natomiast jeżeli macie nawóz granulowany, taki jak ja, to w tym momencie jest już za późno na jego użycie, ponieważ on się nie wchłonie. Zanim on się rozpuści, zanim dojdzie do korzeni, to już będzie za późno, więc taki nawóz należy wcześniej rozpuścić w odpowiedniej dawce w wodzie. Dawkę macie zawsze podaną na opakowaniu. Ja tutaj rozpuściłam sobie mniej więcej łyżkę stołową i pod każdy krzew będę taką dawkę stosowała. Jak to wszystko mi się tutaj ładnie wymiesza i rozpuści, to cały ten roztwór wleję sobie do konewki z dziesięcioma litrami wody i wszystko wyleję pod jeden krzew hortensji. I tak samo będę postępowała z każdym kolejnym. No chyba że macie jakieś bardzo małe e, krzewy, no to wtedy można tę dawkę zmniejszyć. Ja mam duże rośliny, pod które będę właśnie ten nawóz stosowała, więc wszystkie dostaną e, tę samą porcję. Fajnie się składa, bo akurat zacznie chyba niedługo padać. Zbiera się na deszcz, więc dodatkowo, jeżeli zdążę to wszystko zrobić, to dodatkowo mi to ładnie podleje, wszystko wsiąknie i rośliny będą mogły z tego nawozu skorzystać. Podlewam nie tylko tutaj, gdzie wydaje mi się, że są korzenie, ale też dookoła całej rośliny, bo korzenie nie są tylko pod koroną, ale tutaj wszędzie też na bokach. I z tyłu, i z przodu, i w środku. I ważnym zabiegiem, o którym teraz trzeba również pamiętać, jeżeli chodzi o hortensje bukietowe, to jest oczywiście odpowiednia ilość wody. Hortensje oczywiście bardzo lubią wodę i bez podlewania nie będzie obfitego kwitnienia, także jeżeli chcecie mieć długo i duże kwiaty, to pamiętajcie o tym, żeby regularnie je nawadniać, a dzięki temu na tych pędach pojawią się niedługo piękne i duże kwiatostany. Jeżeli by się tak zdarzyło, że zaczną mi się te hortensje pokładać, to będę je również podwiązywać bądź też stosować jakieś podpory.
Zawsze zwlekam z tym do samego końca. Z reguły jest to czas pierwszej burzy, która weryfikuje mi właśnie wytrzymałość kwiatostanów tych hortensji. Czasem zdarza się tak, że nie muszę tego robić albo nie muszę tego robić przy każdym krzewie, a czasem niestety te kwiatostany są tak duże i tak ciężkie, że pod naporem wody niestety się pokładają, wykładają mi się tutaj na trawnik. Niektóre nawet zdarza się, że się łamią, więc wtedy podpory jak najbardziej stosuję. W zeszłym roku swoje hortensje związywałam po prostu dookoła sznurkiem. Jeżeli natomiast chcecie uniknąć takiej sytuacji albo macie takie odmiany, które wiecie już, że z roku na rok Wam się pokładają, w takim wypadku od razu teraz możecie założyć obręcze dookoła hortensji, żeby ładnie podtrzymywała te kwiatostany. Ja mam tutaj posadzone dwie odmiany. Odmiana Limelight dopiero zaczyna wytwarzać pąki, a odmiana Magic Sweet Summer, ona już te pąki ma tutaj bardziej wyraźne i widać, że już niedługo ta hortensja zacznie kwitnąć. To jest jedna z wcześniejszych hortensji, więc za chwilę już będą pierwsze kwiaty. Właśnie zaczyna padać, więc uciekam do domu. Mam nadzieję, że dobrze mi te hortensje podleje. Nawożenie będę sobie oczywiście stosować w kolejnych dniach na pozostałe krzewy, na które nie zdążyłam dzisiaj. Jeżeli jeszcze nie przeprowadzaliście tego letniego nawożenia hortensji, to serdecznie Wam polecam. Pozdrawiam. Cześć.